Prezentacja rowera. Taki oto bolid. Energy. Shimano 21 Speed. Siodełko oczywiście. Opona tylnia już do wymiany, ale jeszcze pojeździ. Hamulce. Hamulce są bardzo dobrej roboty wykonane. Pakiet premium. Tutaj to tam może być. Amortyzator. Tam jeszcze w miarę chodzi. Przednia jeszcze. Pośmiga. Kierownica się rusza jak chce. Trzy przerzutki z przodu. Jedna z tyłu, bo trzeba zmieniać śrubokrętem. No i tak, jakoś tak sobie wygląda. Duo. Shimanochy. Przerzutka śrubokrętem tutaj trzeba zmieniać, bo <laughs> Dawid popsuł oczywiście. Impressive chromę zrobione. Na pedałach. I normalnie. Dawid, pokaż, jak chodzą amortyzatory. Jak się wgniatają. Do końca. Normalnie chodzą do końca. Tutaj możecie kojarzyć to z jednego z odcinków. Coś tam się to rusza. Ale przykręcone w miarę. O kurde, jednak nie. Oh shit.